Cześć, tu Biola TeWu, wirtualny sprawozdawca oficyny multimedialnej Teraz Wiedza. Dzisiaj krótko o wstępnych wynikach tegorocznej matury z biologii i nie tylko. Zacznę od tego, że Ministerstwo Edukacji podało już zarówno wstępne wyniki majowych matur, jak i opublikowało klucze rozwiązań do zadań z wszystkich przedmiotów maturalnych. Po pobieżnej analizie klucza odpowiedzi z biologii możemy powiedzieć, że zaskoczenia nie ma, chociaż są pewne nieścisłości. Te przedstawimy użytkownikom na naszej stronie nieco później. Teraz przejdźmy do wyników matury z biologii. Otóż średni wynik to czterdzieści procent z medianą na poziomie trzydzieści trzy procent. W porównaniu z ubiegłym rokiem jest to katastrofalny zjazd aż o osiem procent, a mediana jest przesunięta w lewo aż o dwanaście procent. Podobne zjazdy zanotowała chemia i geografia. Przyjrzyjmy się jeszcze wynikom samych liceów i samych techników. W liceach jest źle, ale wyniki w technikach są wręcz zatrważające. Szczególnie szokuje mediana na poziomie dwadzieścia procent. Jeśli więc absolwenci techników mieliby pokonać próg wymagań trzydzieści procent, nie zdałaby zdecydowana większość z nich. Samo ministerstwo nie wie jeszcze, co się właściwie stało. W porównaniu z ubiegłym rokiem matura nie była przecież znacząco trudniejsza. Ja uważam, że częściowo za taki wynik odpowiada brak progu wymagań dla rozszerzeń. Po prostu coraz więcej osób, szczególnie tych, które nie planują studiowania, przychodzi na egzamin, podpisuje listę i ma maturę. Pośrednim dowodem może być to, że jednocześnie na obleganych kierunkach na uczelniach państwowych, na przykład na psychologii, na kierunku lekarskim i lekarsko-dentystycznym, progi punktowe w tym roku różnią się nieznacznie od tych z roku ubiegłego. Możliwe także, że winne były absurdalnie przeładowane przedmioty humanistyczne, szczególnie polski. I jeszcze jedno. Sposobem na maturę nie jest oglądanie kilkunastosekundowych amatorskich filmików na TikToku, ale ciężka praca z materiałami najwyższej jakości, takimi jak na przykład nasze. Wniosek ogólny jest taki, że jeśli chcesz studiować na państwowej uczelni, na atrakcyjnym i co ważne bezpłatnym kierunku, nie da się obejść tradycyjnych przygotowań. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was i już teraz zapowiadam, że w następnym wejściu poszukam odpowiedzi na pytanie, czy Ministerstwo Edukacji Narodowej obsiedli ludzie o poziomie kompetencji pantofelka?